Nie masz czasu na medytację? Wystarczą trzy oddechy. Teraz zatrzymaj się na chwilę i skup swoją uwagę na tym, co robisz. Zapewniam cię, że możesz to osiągnąć w zaledwie kilka sekund. Zacznij od pierwszego oddechu. Wdech przez nos. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Skoncentruj się na tym uczuciu. Niech każdy wir myśli opadnie na dno. Teraz wydech. Wydychaj powoli przez usta. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem uwalniasz stres i napięcie z ciała. Pozwól sobie na chwilę spokoju. Czas na drugi oddech. Wdech przez nos. Przywołaj pozytywne emocje, radość, ulgę lub bezpieczeństwo. Niech te uczucia wypełnią cały twój umysł i ciało. Ponownie wydech. Wydychając, wyślij wszelkie negatywne myśli z dala od siebie. Poczuj, jak z każdym wydechem stajesz się coraz lżejszy. I wreszcie trzeci oddech. Wdech przez nos, zanurz się w pełni w chwili obecnej. Zatrzymaj się na chwilę i dostrzeż, jak pięknie jest być tu i teraz. Wydychaj, zostawiając za sobą wszystkie zmartwienia.